Polecam wam miętowe, pudrowe cukierki. Wyglądają jak narkotyki. Siemano, tutaj MikoLiks w kolejnym filmie z mikolajkowych przygód, bo z czego by innego, prawda? Poprzedni odcinek zakończyłem w mieście Deep Dark. Jestem kawałeczek dalej, tylko że w Netherze. Dokładnie tak, w Netherze. I taką książkę sobie wziąłem z miasta Deep Dark i właśnie z tego miasta na początku wam takim krótkim wstępie niskojakościowym, o, twierdza. Prezentowałem właśnie wszystko. Lagi. <clears throat> Właściwie nie wszystko, tylko asortymenty najciekawszych według mnie skrzynek. Dokładnie tak. No i te sobie wziąłem oczywiście te przedmioty. Lawa. <clears throat> Ciężko mi powiedzieć, czy coś widzicie, bo ja sam bardzo ledwo widzę. I mamy tutaj bastion. Muszę się herbatki napić oczywiście. I zaczynamy grabienie. Serdecznie skrzynkę witam i o zdrowie pytam. Słabo. Kurde! Użyłem potki odporności na ogień. Pomału, po cichutku, ale bida. Tutaj słyszałem piglina, chyba. Blok złota. Drugi blok złota. Były tylko pigliny, brutale i tak dalej. Wreszcie skrzynka. O, Soul Speed trzy. Widzicie? Są pigliny. Zobaczmy. O. Trzeba wysadzić. Wyczuwam pradawne szczątki. <clears throat> Mam inny kilof. I właśnie nim troszeczkę sobie pokopiemy w Netherze. Może natrafię na netherite.
Zobaczymy. Znalazłem! Udało się. Już myślałem, że na nic nie trafiłem. Witam kilka dni później, pokażę wam, co znalazłem. Widzicie tutaj to. Ale fajnie. Przepraszam za słabą jakość, ale nagranie urwało się i musiałem to jakoś... No jakoś nagrać, tak? No. Ty, nie zauważyłem tego. No polecam się tak yy, rozkopywać. Tutaj też chyba coś było, tak? Czy nie tak? Nie. A jednak coś tu było. Za chwileczkę będziemy tutaj. No, T N T, tak? Jasna sprawa? Nie wiem, czy się za bardzo opłacało. Tam jest jeszcze jeden. I to są wszystkie na jakąś tam odległość. Chyba jeszcze pominąłem jeden. Stawiamy T N T. Kurde, ale to było opłacalne! Och, jeszcze tutaj, no nie wierzę. Niespodziewany gość. Nareszcie szczęście, kurde. Zaryzykowałem T N T jeszcze raz i widzę, że naprawdę było warto. Tam są jeszcze. Tam są dwa. Widzicie bardzo wysoki poziom. Tutaj trzy, cztery, pięć. Nieźle i tak po jednej stronie tylko. O, się trafił. Tak wiecie, kilofem. Teraz takie kilofowe poszukiwania. O, kolejny. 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 <laughs> Widzicie, jaki to jest? Trzeba się rozkopywać, bo to... O, kolejny. Opłacalna jakaś okolica mi się trafiła. Bardzo opłacalna. Kolejny raz się opłacało. Z tego co mam, to już będzie ponad stack.
Jaskinia. Jak to się mówi, czas wyjść z tej jaskini i dać się ponieść skrzydłom. Naprawiłem sobie kilof, jak widzicie. I jest bardzo fajnie. Się teren nie wczytuje. Ta mgła jest trochę denerwująca. Mgła. Jakiś kolejny Nether Fortress. Jesteście jeszcze? Jestem w bastionie ogólnie. Ja pierdzielę. Traf w niego. Sprawdźmy to w skrzynce. Ogólnie nawet. Wszystko gra. O. No i po takie runy ja właśnie szedłem do bastionów. Nie wiem czemu, ale ta okolica wygląda, jakbym już w niej był. No nic. A ten znowu zaczyna. Lubię tą muzykę. Albo nie ma tu skrzynek w tym bastionie, albo mają syfiastą zawartość. To jest złota czas. Dobra, ja. Dobra, widzowie, nie wiem, co to będzie. Co to było? Kurde! Kolejna geoda, która według mnie zdarza się za często, bo już zbyt często ją widziałem. W oceanie się wygenerowała. O dziwo. Chcę kurde jajo ze snifferem mieć. Tak sobie patrzę. O, podwodna świątynia. I kolejna geoda w wodzie, co jest grane? O, ludzie, kolejny biom grzybowy. Desert Pyramid, słuchajcie. Co mnie tu spotka i w ogóle.
Odłamek. No dobra, niestety jeden zniszczyłem. Kolejny tutaj odłamek. Znowu łuk. Jaki tu będzie odłamek? Czaszka. Dobrze, odgadłem. A tutaj jaki będzie? Nie wiem, zaraz jest emerald, to nie. Czekaj, jeszcze tu gdzieś było. Nie, chyba wszystko. Myślałem, że spadło na płytkę. Będę szczery, drop w skrzynkach był gówniany. No i przeszedłem sobie pieszo kawałeczek. Jakiś ludzik. I wiosunia. Polećmy tam. Zakopano, mało nie zauważyłem. Ale to wygląda. W skrzynkach nic ciekawego, wziąłem tylko jedno złote jabłko. No i przez przypadek niestety zniszczyłem dwa bloki podejrzanego piachu. Trzeba naprawdę uważać. No co oni mają z tymi emeraldami? O T N T. Patrzcie, dwie latające wyspy. Beka, ale jaja. Czy tu coś jeszcze będzie? O, jaskinia. Testujemy? Jestem w takiej oto jaskini. Ej, no co za elytra popsuta, ej, patrzcie. I dobra. Tutaj mamy opuszczoną kopalnię. Ja tak wypatruję diaksy. Te sprawy. I żadnego nie widać. Mam. Tam jest jeden. I tutaj dwa. Tak? Czy jeden? Gdzieś był jeszcze kolejny. Tu się jeszcze schował. Kolejne świetne złoże diamentów. To jest jakaś geoda. Zaraz te diaksy zbiorę oczywiście, tylko tak się jeszcze przyglądam. Nie widzę. O! Miasto. Wcale nie sztuczna reakcja. Dobra, cicho. Nic nie zrobiłem. Jest! Dwa koksy!
Zobaczmy, co w ruinach szlaku. Słabo, bo same świeczki. Ciągle świeczki. Czy zapachowe. To jest normalne, żeby, żeby się nawet myli. Najgorsze jest to, że nie zwracałem uwagi często na te dolne struktury, bo myślałem po prostu, że się nie wygenerowały. Możliwe jest też chyba szansa, że się nie wygenerują, a ja je pomijałem. O! Nowa płyta! Najrzadszy item w tym. O kurde!
Życzymy wam, żebyście oddychali oczywiście. I cieszymy się, że